Witam serdecznie, z tej strony Pitero, witam was w odcinku Robloxowym, w którym zagramy w Bra- Brawl Stars, ale w Robloxie. Moi drodzy, yy, super bar i tak dalej jakieś. Dobra. Aha. Aha, że jestem tym? Super, jestem Shelly normalnie. Nie ma nikogo za mną? Chyba nie. A, bo tu można... Mogę tu iść? E! Strzelam! Strzelam! Nie! O, mogę wybrać jakiś ten. Jakiś innych. A, bo tu muszę mieć trzydzieści... trzydzieści klejnotów, no. Zarąbiście po prostu. Czekaj, tu jest jakieś... A! O nie! Roboty! O nie! Co to jest? Co to jest? Okej. O, jajo, jajo. Jajo. Nie, nie mogę tego. Ajajaj, szkoda. Szkoda, że nie mogę tego zebrać. O, skubany! Atak! Wygram z tobą. Uciekaj! No, gdzie? Umieraj. Gdzie on jest? Tu jest. Jest! Zabiłem! Uciekaj! Nie, no. No kurde, no. O, mogę skrzynkę otworzyć. A, to tylko ulepszenie. Kurde. No szkoda, no ale trudno. Raz, zdarza się, raz się zdarza. Strzelam. Wygram. No co jest? Kurde, byłem blisko. A, tu nie mogę przejść. Super. Czy ktoś się kryje w krzakach? Chyba nie. Colt! Uciekaj! Kurde, jak ja nie trafiam. O! Dobra akcja jest. Dobra akcja jest. Jest! Jest! O kurde, co to jest? No, co? Co? Aha. No to nieźle. Jajo, znowu. Jajo.
Jak on w ogóle wygląda, to będzie moja miniatura. No i zarąbiście. Strzelam do niego. A! Nie! Dobra, udało się. Strzelam. A i jeszcze nie trafiłem w niego. O nie! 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 Jaka emocjonująca gra! Jaka emocjonująca gra, co jest? No i zginąłem. Dobra. Otwieramy kolejną skrzynię. No i lipa. A w ogóle w Brawl Starsie nie ma teraz tych skrzynek, ale tu dalej są skrzynki. Więc... O. Teraz to wszystko na Robloxie znajdziesz. Kurde. No trudno. Mogę zmienić tego? Czy ja mogę zmienić? Aha. E, bo ja mogę tym sterować. Yo, to ja się nie muszę męczyć. A, bo ja to sobie... Ale lepiej jak ja gram tak na... Jajo. Co jest? Kurde, od tyłu mnie zabrali, no co za... Skurczybyki, nie. Nita. Mogę ją wziąć? Mogę. No i super. Czemu ona nie strzela? Strzela, ale tak... Średnio. Wow! Co jest? Uciekaj! Uciekaj, kurde. Ale mnie zabiła, kurde. Otwieramy następną skrzynkę. Ale do... Ale lipna. Ale lipa. No. Co jest? No. No traf się. Traf się, kurde. No kurde, no nie mogę jej trafić. Chodź tu. Chodź tu. Kurczę, felek, nie! Nie! Uf, dobra. Ale kurde, ucieka mi.
Nie pozwolę jej tak. Jej uciec. A! Nie! Nie! Ile ona ma ulepszenia na... On, nie wiem, kurde. Dobra, następna skrzynka. Może coś się uda, uwaga. A, bo tu mogę dodatkowe skrzynie kupować. Aha. A coś mam za free. Mam, dobra, niech będzie. Trzeba skorzystać z oferty. Mogę powiedzieć tylko tak. Gra trochę nudna, mogę tak szczerze powiedzieć. Bo to był taki Brawl Stars, ale w Robloxie taki trochę. No nie! Mogę go ulepszyć? Mogę go ulepszyć, no i super. Tylko mamy chyba na razie... Możemy Colta ulepszyć, możemy Shelly ulepszyć. A ulepszymy ją, czemu by nie. Dobra. Teraz jak będziemy Shelly. No. A. No co za roboty. Głupie. Kurde. E! Nie! Nie! Dobra, udało się, udało się. Nie ma. Nie ma to tamto. Dobra, teraz trzeba wybić. Ui. O, ten ma apka, może go uda nam się zabić. Chociaż nie, bo jest tutaj typek. Jest tutaj. Umieraj. Tak, udało mi się. Jest. Jest. A jest. Jest. No kurde. Kto te roboty tutaj postawił? Kto je tu wymyślił? Po co? No i zginąłem jeszcze. O! Mamy nowego. Dobra, gramy nim. Gramy nim. Dobra, gdzie są jacyś... Gdzie są jacyś przeciwnicy? A, a nie, bo to, to jest ten tylko robot. Uciekaj mi stąd. O. O nie! To ten trzy bit. Towiec. Nie, osiem bitowiec. Nie wiem, czy ja mam z tym trzy bitem ostatnio. Za dużo trzy bitów zjadłem. Kurde. No i zabity, zabity jestem w ogóle.
No, ogólnie co mogę powiedzieć o tej grze? Trochę nudnawa. Jakby nie zaktualizowana zbyt. No taka śred-, średnia mogę powiedzieć. Jakby widać, że dawno nie aktualizowana. Jeszcze są w ogóle tutaj skrzynki, bo teraz w Brawl Starsie są te yy, star dropy. Jakby tutaj nie wiem po co te roboty tutaj. No ale no. Ale, ale dobrze, dobrze, że są te postacie w miarę zrobione. Więc nie jest źle. Mogło być gorzej. Więc co? Kończę odcinek. Jeśli wam się podobało czy coś, to zostawcie łapkę w górę dla, dla Petera. Dobra, jeszcze spróbuję go zabić. Aj, nie udało mi się. No to do następnego. Bye bye.